Może tak czas do domu, może tak czas się kąpać, może tak czas coś zjeść. Ja jestem głodna. Chodź, rozpalimy grillka.
No trzeba przysypać jeszcze. Jeszcze ciepłe.
By zakąsił.
Ale ciepłe jeszcze.
Ale zanim pójdę do domu, wezmę rabarbar. To jest rabarbar. Zobaczcie, jakie grube łodygi. Coś z tego wymyślę.
Jestem dzisiaj u mamusi. La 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 la.
No śpiewaj, Blanu, śpiewaj.
Mama, mama, wielki zatatała będzie sama, sama.
Pójdę z tobą, nieważne gdzie, byle obok być każdy dzień. Pójdę tam z tobą w dal.